Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami z lekką chrypą, <clears throat> ale ostatnio to jest u mnie norma rano. Jak widzicie, Islandia jest zmienna jak kobieta w ciąży i dzisiaj mamy przepiękną pogodę. E, dlatego e, z takim też nastawieniem pozytywnym rozpoczynamy ten dzień. E, bierzemy się z Mańką za robienie śniadania, bo już dziecko tutaj, jak widzieli, widzieliście, ma czkawkę, więc pewnie głodne. Przygotowuję się na te wszystkie komentarze i te wszystkie rady, <clears throat> że za zimno w stópki i tak dalej. Tak, więc zaczynamy ten dzień i zobaczymy, co ciekawego nam dzisiaj przyniesie. Inczur? No. No i tak właśnie się kończą plany. Pomalowałam się, przebrałam się, ale tylko w pięćdziesięciu procentach. Bo na dole wciąż jestem w piżamie. I usiadłam. I mi się nie chce <laughs> nic więcej. Taki jakiś ten dzień, z taką energią wstałam, z takimi planami. No. No i na tym się skończyło. Nie, przy, prze, przepraszam, przynajmniej wyczesałam kota, który tutaj się napatoczył koło mnie, a miałam szczotkę na wyciągnięcie ręki, więc no nie byłam taka całkowicie bezproduktywna, ale <laughs> ach, nie poznaję siebie.
Pucci.
Sadzimy kwiatki? Słuchajcie, nie uwierzycie. Chciałam się z Wami podzielić na sam koniec dzisiejszego vloga taką y, sytuacją. I wcale nie oznacza ten widok, że robimy zapasy ze względu na jakąkolwiek y, katastrofę, mm, nie wiem, epidemię czy zbliżający się koniec świata. Ym, właśnie zakupiłam y, zapas papieru <laughs> toaletowego na najbliższe prawdopodobnie pół roku. Y, I zaraz Wam opowiem, y, dlaczego i skąd. Y, czyli sama jestem w ogóle zaskoczona ilością y, tego, y, ale zaraz Wam opowiem, y, o co chodzi. No, no to to będzie taka historia. Y, jakiś czas temu, nie wiem, z tydzień temu, mm, rozległo się pukanie do naszych drzwi. Zapytałam mojego męża, czy się kogoś spodziewa. Oczywiście się nie spodziewał, ja również. No ale skoro ktoś puka, no to należy sprawdzić kto. Często zdarza się tak, że dzieciaki chodzą po domach i zbierają puszki, butelki, które później zanoszą na skup i w ten sposób sobie dorabiają do kieszonkowego. Więc byłam święcie przekonana, że to właśnie dzieciaki przyszły po puszki, butelki. Okazało się, że nie. Były to również dzieciaki, ale z taką propozycją. Uczniowie dziewiątej klasy szkoły podstawowej, ponieważ tutaj na Islandii szkoła ma bodajże dziesięć klas, nie jestem pewna, ale tak mi się wydaje, czyli przedostatniej klasy. Ja dokładnie nie wiem, na czym polega ta akcja i o co w tym chodzi. Postaram się dowiedzieć i Wam tutaj gdzieś wrzucę albo dopowiem. Zbierają pieniążki, sprzedając papier toaletowy i ręczniki kuchenne. Więc ja stwierdziłam, tak mi się zrobiło trochę szkoda tych dzieciaków, no bo tak już łażą po tych domach, łażą, że stwierdziłam, że spoko, no w sumie papier toaletowy zawsze w domu się przyda, a u nas w domu w ogóle jest taka zasada, że jeżeli zostaje sześć rolek, to już jest taki stan emergency i już trzeba dokupić, bo papier toaletowy, toaletowy w domu musi być. Więc stwierdziłam, że spoko. Pytam się, no to ile za ten papier toaletowy? No to dziewczynka mówi mi, że siedem i pół tysiąca koron. Myślę, no kurde, no trochę dużo, no ale z drugiej strony, wiecie, dzieciaki zbierają na szkołę, głupio odmówić, a tym bardziej, że no jakby nie chcą tych pieniędzy za darmo. Więc mówię, dobra, spoko. A ile z mm, tym ręcznikiem kuchennym? Tam wyszło coś dwanaście i pół. Mówię, kurde, ręczników mamy akurat zapas. Ten papier toaletowy luz. Spoko. Ale mówię, słuchajcie, nie mam przy sobie teraz kasy, czy można płacić kartą. A nie, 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 to nie teraz, to my zapiszemy Ciebie na listę, tutaj się podpiszesz i za jakiś czas przyjdziemy z tym papierem toaletowym do Ciebie i wtedy będziesz mogła zapłacić kartą. Luz, rewelka, nie? Siedzę sobie teraz na kanapie, odpisuję na wiadomości, dzwonek do drzwi. Ja mówię, oho, przyszedł papier. Otwieram drzwi, patrzę, stoi pakiet. No to ja mówię, spoko, no pewnie noszą tak sobie, bo roznoszą po ludziach. Wyciągnęłam kartę, zapłaciłam, a oni mi wręczają ten cały pakiet tego <laughs> papieru toaletowego. I mówią, proszę. Więc ja dziękuję. Generalnie za tą cenę, powiem Wam, że tak mniej więcej teraz dziesięć tysięcy koron to jest dwieście siedemdziesiąt złotych, więc no za dwieście trzydzieści złotych tyle papieru. Muszę jutro sprawdzić, ile kosztuje taki pakiet w sklepie, więc Wam powiem, ale jestem w takim ogromnym szoku. Zastanawiam się, gdzie ja będę upychać teraz ten papier. Nie wiem, może sobie jakieś <laughs> siedzisko zrobimy albo co, bo to takie, wiecie, to nie jest taki papier, że jak wciśniesz, to się zapada od razu yy, ten yy, dłoń i tam jest sto listków, <laughs> tylko to jest taki porządny, twardy papier. Także jeżeli będziecie mieli jakiś problem z papier- dostępnością papieru toaletowego, <laughs> to dajcie znać, będę rozsyłać. Normalnie zrobiło mi to tak wieczór, <laughs> że będę teraz miała polewkę. I nie wiem, czy usnę z wrażenia. Nie wiem, zaraz idę szukać jakiegoś <laughs> miejsca na ten papier. No szok, po prostu szok i niedowierzanie. No, także e, mądra ja zrobiłam zakupy. Ktoś musi teraz te zakupy wnieść do domu. A mój mąż będzie dopiero za pół godziny. Mi wciąż zdarza się zapominać o tym, że jestem na końcówce ciąży i nie powinnam dźwigać. Także chyba pozostaje mi, mi mm, poczekać na mojego męża. To znaczy zakupy poczekają na mojego <laughs> męża, nie będę siedzieć pół godziny w samochodzie, ale no trochę, trochę przegięłam. I cały worek mrożonych truskawek jest na samym dnie torby. Przydałoby się je od razu wrzucić do zamrażarki. Ja nie wiem, czy to będzie słychać, ale jest tak cudnie.
A dzięki zawartości kwasu hialuronowego niweluje przyczynę bólu miejsc intymnych.